Dziś konferencja poświęcona wnioskowi, który składa Prawo i Sprawiedliwość, wnioskowi o wotum nieufności dla ministra skarbu Aleksandra Grada.
To wotum nieufności ma, można powiedzieć, dwie przyczyny. Jedno można określić w sposób ogólny, za całokształt. To znaczy za całokształt działań w ciągu tych trzech i pół już prawie lat, za źle prowadzoną prywatyzację, za niewłaściwy nadzór nad majątkiem Skarbu Państwa. Ale jest i także sprawa druga. To jest sprawa prywatyzacji Lotosu. W Polsce nie ma kapitału, który jest w stanie kupić tego rodzaju firmy jak Lotos. I w związku z tym jedyną szansą na to, żeby to było pod polską kontrolą i w polskich rękach, no, jest własność państwowa. Pamiętajmy o tym, że naród, który na własnym terytorium nie ma właściwie żadnych wielkich podmiotów gospodarczych jako własnych, znaczy należących albo do własnego kapitału, albo do państwa, no, jest narodem po prostu bardzo, bardzo słabym. Ale jest także jeszcze jedna sprawa, to jest sprawa wchodzenia do Polski, w szczególności właśnie w tą sferę strategiczną, można powiedzieć najbardziej strategiczną, bo to jest w końcu energetyka, kapitału rosyjskiego. Ostatnio mieliśmy wypowiedź premiera Tuska, który w istocie otworzył drogę. Ja przypomnę, żaden poprzedni rząd, łącznie z rządami lewicowymi, na to się nie zgadzał. Niemcy, kraj gospodarczo potężny, były tak pewne siebie, że wpuściły rosyjski kapitał do swojego przemysłu, w tym także energetycznego. Teraz się z tego wycofują.
O próbie sprzedaży pięćdziesięciu, ponad pięćdziesięciu trzech procent akcji spółki Lotos wspomniał już pan prezes. Dodam tylko, że drodzy Państwo, oznacza to, iż w krótkim czasie, jeśli spółkę tę nabędą Rosjanie, mówiąc bardzo skrótowo, w krótkim czasie oznaczać to będzie bardzo poważne problemy finansowe dla naszej spółki Orlen. Mówię tutaj o dostawach ropy, które, które będą płynęły bezpośrednio z gazociągu, z rurociągu po dnie Bałtyku, które spowodują, że, drodzy Państwo, cena ropy na stacjach Lotosu i Łukoilu, to jest około tysiąca stacji w naszym kraju, może być ceną dumpingową po to, żeby w sposób zdecydowany osłabić pozycję rynkową Orlenu. Bardzo się tego obawiamy. Obawiamy się również tego, że w sytuacji, w której Orlen ma dzisiaj bardzo poważne problemy z rafinerią w Możejkach i być może będzie zmuszony do tego, żeby sprzedać to przedsiębiorstwo, tę rafinerię, w jednym czasie, w tym samym czasie dwie akcje, dwie próby sprzedaży Lotosu i rafinerii w Możejkach mogą oznaczać bardzo poważne osłabienie wartości tych przedsiębiorstw. Pamiętajmy, że basen Morza Bałtyckiego nie jest znowuż tak wielki. W tym obszarze dwa tak potężne, dwie tak potężne transakcje oznaczają, że być może nie uda się znaleźć atrakcyjnego inwestora, atrakcyjnego nabywcy. Bardzo krytycznie oceniamy również wszelkie transakcje dokonywane na rynku energii elektrycznej. Chodzi o przedsiębiorstwa elektroenergetyczne, a szczególnie, drodzy Państwo, próbę prywatyzacji, powolną, nieudolną i szkodliwą próbę prywatyzacji Enei. Wiemy, że dzisiaj wyłączność negocjacyjną ma francuski państwowy podmiot E D F, który, szanowni państwo, prowadząc te negocjacje, nie chce zobowiązać się do inwestowania w rozwój, modernizację bloków energetycznych, w rozwój i modernizację kopalni. Chce i jest zainteresowany tylko i wyłącznie inwestycjami w energetykę jądrową. Oznacza to, iż znowuż pod znakiem zapytania stoi rozwój naszych dotychczasowych zasobów i całej bazy energo-, elektroenergetycznej. Mamy bardzo krytyczny stosunek do tego, co dzieje się w obszarze, w branży czy w sektorze gazowym. Szczególnie krytycznie oceniamy to, iż wbrew dotychczasowym założeniom i zapowiedziom rządu, rząd utracił kontrolę i władztwo w spółce Europol Gaz. Poprzez stworzenie, podpisanie nowego kontraktu z Rosjanami utraciliśmy możliwość decydowania i ostatecznego rozstrzygania o, o sprawach ważnych dla tej spółki. Jest bardzo wiele przedsięwzięć dotyczących sektora wydobywczego, o których warto powiedzieć. Wspomnę tylko o K G H M-ie, szóstym wydobywcy miedzi na świecie, można powiedzieć perle w polskiej gospodarce. Proszę zauważyć, że tylko na ten rok, na rok dwa tysiące jedenasty przewidywana jest dywidenda w wysokości ponad ośmiu miliardów złotych. Otóż Ministerstwo Skarbu Państwa nie reaguje w sytuacji, w której władze spółki poszukują bardzo daleko, bo w Kanadzie poszukują nowych złóż miedzi, a w tym samym momencie, w tym samym czasie Ministerstwo Środowiska wydaje pozwolenie i koncesję na poszukiwanie miedzi w atrakcyjnych terenach położonych zaledwie kilka kilometrów od K G H M-u, od złóż K G H M-u, australijskiej spółce. Nie ma żadnej koordynacji, żadnej dbałości o interes spółek, w których Skarb Państwa ma ponad trzydzieści procent i które rok rocznie przynoszą wielomiliardowe dywidendy do Skarbu Państwa. Jesteśmy bardzo krytycznie ustosunkowani do tego, co Ministerstwo Skarbu Państwa jako większościowy właściciel robi, czyni w polskim narodowym przewoźniku, jakim jest LOT. Jesteśmy gotowi dzisiaj postawić tutaj zarzut, iż Skarb Państwa chce doprowadzić do kontrolowanej upadłości linii lotniczych LOT, wyprowadzając majątek, wszelkiego rodzaju kontrakty i usługi do Europol, do Eurolotu. To jest działanie, które w kodeksie spółek handlowych jest obarczone odpowiedzialnością karną. Jesteśmy, drodzy Państwo, bardzo krytyczni wobec planów, które przygotował resort Skarbu Państwa, mówiących o tym, iż powołany zostanie komitet nominacyjny. To nic innego jak próba zabetonowania wpływów polityczno-partyjnych pana Donalda Tuska i jego otoczenia politycznego w spółkach Skarbu Państwa o znaczeniu strategicznym dla polskiej gospodarki. Jeśli komitet nominacyjny, nieodwoływalny przez pięć lat, zostanie powołany, na czele tego komitetu, jak wiemy już, stanie pan Czesław Bielecki, to środowisko polityczne wbrew zapowiadanym swoim hasłom Upartyjni spółki do granic możliwości. Mówi zresztą o tym Najwyższa Izba Kontroli w wielu swoich raportach. W dwa tysiące ósmym i dwa tysiące dziewiątym roku ponad czterdzieści sześć procent decyzji politycznych, decyzji personalnych w spółkach Skarbu Państwa nie była spowodowana końcem kadencji, a jedynie względami polityczno-partyjnymi. Warto byłoby wspomnieć również o tym, iż jedną z bardzo dobrze prosperujących polskich przedsiębiorstw, Polską Żeglugę Morską, próbuje pan premier Donald Tusk, wbrew swoim zapowiedziom z okresu kampanii wyborczej, wprowadzić w sytuację, w której będzie, będzie zmuszona, e, będzie zmuszona do upadłości, do ogłoszenia upadłości.
Cynthia Harasim, NiezaleznaTV. Ja chciałam spytać o sprzedaż y, grupy Lotos, o sprzedaż Lotosu. Pojawiły się po pierwsze informacje, że może być sprzedana Rosjanom przez pośredników i no jednocześnie ja rozumiem, że rząd y, musi szukać, y, ratować y, finanse publiczne, bo grozi nam chociażby utrata em, y, pieniędzy z Unii. Natomiast jeśli dobrze rozumiem, PiS jest generalnie przeciwko prywatyzacji w ogóle Lotosu jako y, istotnego elementu i szukania oszczędności gdzie indziej. Dobrze rozumiem?
Dokładnie tak. Jesteśmy przeciwko temu, żeby wykorzystywać trudną sytuację budżetową dla tego rodzaju operacji. Prywatyzacja w pewnym zakresie ma sens, ale to musi być prywatyzacja taka, jak na przykład planowana przez nas prywatyzacja energetyki, która miała z jednej strony utrzymać pełną kontrolę państwa, z drugiej strony zebrać bardzo znaczne środki na to, żeby tą energetykę odnowić.
W polityce rządu dla przemysłu naftowego z dwa tysiące siódmego roku, niezmienionego potem przez rząd Platformy Obywatelskiej i P S L u, był zapis, że ani spółka Orlen, ani spółka Lotos nie będzie podlegała prywatyzacji. Tak samo w planie prywatyzacji przyjętym przez ten rząd w dwa tysiące ósmym roku na lata dwa tysiące ósmy, dwa tysiące dwunasty, dwa tysiące jedenasty był zapis o tym, że grupa Orlen i grupa Lotos nie będą podlegały prywatyzacji. Jest to bardzo doro-, doraźne działanie polegające tylko i wyłącznie na próbie pozyskania pieniędzy dla załatania dziury budżetowej i pokazujące albo ogromną bezmyślność rządu, Ministerstwa Skarbu Państwa, być może nawet samego premiera w tym obszarze, albo działanie świadome, które doprowadzi do tego, że wpuści na rynek polski monopolistę, jakim jest w tym obszarze Europy Środkowo-Wschodniej czy Wschodniej, yy, Rosja.